Cześć, siemanko ziomeczki, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Janko, a wraz ze mną jest dzisiaj Eryk.
No siemanko.
Dzisiaj gramy w Wrestle Jump. To jest twórców Soccer Physics i Thug the Table, które dałem w poprzednich dniach. A więc zaczynajmy.
Ja jestem czerwonym i ja Mateusz
Ja jestem niebieskim, Eryk jest czerwonym.
jestem W.
I ogółem gramy do pięćdziesięciu punktów.
Tak, bo to jest nieograniczone.
Tak, można także włączyć sobie ograniczone, ale my po prostu lubimy grać mocne.
Uuu. No.
Długie gry. I tak, yy, tutaj zalicza się punkt, jak jeden z graczy uderzy głową w ścianę lub w...
Uuu. Głową. Rypnie głową. To dla przeciwnika jest punkt.
No to to już wiedzą. No na przykład tak jak teraz.
No wiem. No. Uuu. Wygrywam. Ja pierdzielę.
Jaki! Wal się!
Sam się wal. Kuźwa.
Zrobiłem cię taktycznie.
Uuu, kolanami na ryj.
Ajajaj.
Kuźwa.
<clears throat>
Taktyka plus tysiąc. Nie wiem. Kur... No!
Tak, i ogółem można to uznać za rewanż Soccer Physics i Thug the Table.
Jeden.
Więc tak, uznamy to za rewanż. Jak widzicie, Eryk jest lepszy, z czego ja w Thug the Table i Soccer Physics go wjechałem. Tak on mnie jedzie tutaj.
Ale u mnie na kanale ja wjechałem Mateusza, więc tutaj akurat, no... No wiecie. Mój kanał to Eryk jeden dwa cztery trzy cztery siedem. Ale na tym się nie skupiajmy. Tylko skupiajmy się na tym, że ja mam skilla.
Nie masz skilla, farta masz zastranego.
Co, co masz farta? Nie, nie, ty nie masz nawet farta. Ja mam po prostu skilla. Wszystko. I czym tutaj nie nazwać skillem? Nie, nie, nie wiem, nie wiem jak to powiedzieć, ale jak to możesz tego nie nazwać skillem?
Ponieważ masz zwykłego farta, nie, nie żadnego skilla.
U.
No kto pierwszy puści? A, wygrałem!
Ale nie, nie, bo ja chciałem się rozwalić taktycznie, ale widzę, że...
The fuck?
Właśnie widzę, jak mnie rozwaliłeś taktycznie.
Taktyka plus tysiąc. Nic nie naciskałem.
Naciskałeś, oszust. Nie kłam chociaż widzów, co?
Ja nie kłamię.
Oni ci ufają.
Ale tutaj jest taki coś i oni widzą, czy ja naciskałem, czy nie. No i widzowie, piszcie w komentarzach, czy naciskałem, czy nie.
Według mnie i tak.
Wtedy.
Tak, piszcie w komentarzach, czy podobają wam się takie gry, czy chcecie jakieś dłuższe serie z czegoś.
No.
Jak wolicie, piszcie tam.
No. I powiedz mi, że nie mam skilla.
Ja pierdolę.
No tak, no bo kurde. Już dziewięć punktów przewagi. dziesięć. Uuu, ale pojechał na kolanach.
Ja pierdzielę, nie wierzę.
To tak na tych kolanach ja tak.
Come on!
Nika mam. Jak, tak, jak to?
dziesięć punktów.
Ja mam, ja mam dwadzieścia.
No nie!
Jeden. Wiem, że czujesz się niefajnie. No ale... Uuu. pięćdziesiąt to ja szybko dobiję. Nie wiem jak z tobą.
Come on.
Nie, nic nie było.
Ogółem, poza nagrywaniem szło mi lepiej.
Mhm, no, mhm. dwadzieścia punktów przewagi miałem.
No na pewno lepiej niż teraz.
No, może troszkę. Nie. No nie. Kurde.
Bym przegrał.
Uff, Mateusz, od... Tak, odetchłeś z ulgą, że nie przegrywasz tak dużo, ale już przegrywasz dużo. Teraz go do ściany i kolanami na ryj. Kurde. Nie, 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 nie.
O!
Kurde.
Tyle flipów robiliśmy i w końcu dla mnie był punkt.
No ale teraz dla... Weź tą głowę schowaj przed tą ścianą. Kurde. No jak?
To są po prostu taktyczne zagrania.
Nie, to jest po prostu fart.
Szczęście, jak już. Nigdy nie miałem farta, zawsze miałem szczęście.
Ty zobacz, wkręcił się, a noga mu została.
Ty, a, a zauwa- Ty, mój też nie ma drugiej nogi. What the fuck?
Teraz cię bierze z jedną ręką i... O, trzymaj się, stary!
Come on!
Nie!
Już tylko sześć punktów.
Nie wiem, czy my zdążymy do pięćdziesięciu.
Jak coś, to skrócimy.
Do czterdziestu.
trzydziestu pięciu. Dobra, zagramy do trzydziestu pięciu.
czterdzieści. No. Bo nie chcę z takimi chilloutowymi grami przyciągać takich ekstremalnie długich filmików.
To jest bez sensu, według mnie.
No.
To ja jestem czerwonymi czy niebieskim?
Nie, to jest niebieski.
Dobra.
Na razie nie będzie challenge z takich chilloutowych, chilloutowych gier.
Tak. Najwyżej potem, jak wam się to spodoba, porobimy jakieś challenge.
Piszcie w komentarzach, czy robić challenge, czy nie.
Ale się odepchnął od ściany i walnął głową w twarz.
Jo!
No, Eryk, jeszcze pięć punktów i wygrałeś.
No, cztery.
Okej, cztery.
No właśnie.
A ja się nie dam tak łatwo. Ja będę nadal zdobywał punkty. O nie! Ja pierdzielę.
Uuu, jeden punkt.
Teraz będę, teraz ja, teraz ja.
Wygrywał dziesięcioma punktami. Jeden punkt mi został.
Teraz ja, nie!
Yes!
Maciu!
Yes! Dobra, ziomeczki, tym akcentem kończymy ten odcinek.
Dobra, dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Jeżeli wam się takie odcinki podobają, to piszcie w komentarzach. Jeśli nie, to też piszcie. Piszcie jakieś fajne gry, takie krótkie, które, w które można zagrać. Dzięki za oglądanie. Cześć.